Siemka!
Siemka!
Narzuta na łóżko już była, a dzisiaj co mamy?
Tak? Dzisiaj mamy coś nowego, czyli prześcieradło i poduszki.
Czyli i pokażemy i poduszki z, z personalizacją, czyli z haftem, ale pokażemy Wam, w jaki sposób szybko zamontujemy Wam to prześcieradło.
Tak, takie prześcieradło. Prześcieradło jest bawełniane, z dresóweczki, też w kamo.
Czyli cieplutkie, bo jeszcze możemy sobie je wykorzystać, żeby się przykryć przed tymi złośliwymi komarami, które nas gryzą.
Także ciepłe.
O, to prześcieradło jest z gumką, pokażę tutaj. Przyszyta jest ta gumka i wtedy właśnie ono ładnie nam się tutaj obciąga w koło tego łóżka.
Tak, pasuje tutaj.
Czyli widzicie, szybko to zrobiłyśmy.
I teraz poduszeczki
Poduchy. Poduchy są trzy dla chłopaków.
z teamu Swojaki Karpi Wilków.
Jarek,
Irek.
Domino, których pozdrawiamy.
Pozdrawiamy serdecznie, tak.
Pod kolor mamy właśnie tego prześcieradła te poduchy.
Tak, z tej samej dresówki. Na zamek zapinane.
Pokażemy tu. Możemy sobie właśnie wyjąć taką poduszkę. Środek. Wiadomo, że się poduszka brudzi, czyli możemy sobie ją wyprać. Zapinamy i mamy poduchy.
Wymienić.
Trzy. Pięknie to wygląda w kolorze właśnie takim kamo na ryby. I co? Dzisiaj Wam życzymy lepszej pogody.
Lepszej pogody, bo dzisiaj strasznie wieje.
Jak widzimy, wędkarzy jeszcze nie ma, ale
Na pewno będą.
będą.
<laughs>
Pozdrawiamy Was, hej hej!
Cześć!